W 21. kolejce Decathlon V Ligi Marcovia zmierzyła się na Kazbut Arenie z Sokołem Serock. W porównaniu z ostatnim meczem w Wołominie w składzie Marcovii doszło do dwóch zmian. W pierwszej jedenastce pojawili się Daniel Ciechański i Emil Kania, którzy zajęli miejsce Patryka Paziewskiego i chorego Michała Durajczyka. Sobotnią rywalizację lepiej rozpoczęli goście z Serocka, którzy w szóstej minucie objęli prowadzenie za sprawą naszego byłego zawodnika Patryka Olszewskiego. Marcovia do wyrównania doprowadziła w 23 minucie, gdy kapitalne zagranie Karola Bieniasa na bramkę zamienił Eryk Agnyziak. W 30 minucie było już 2-1 dla Marcovii. Tym razem do siatki trafił Emil Kania, a kolejną asystą popisał się Karol Bienias. O ile pierwszą połowę lepiej rozpoczęli goście, o tyle druga odsłona rozpoczęła się od bramki zdobytej przez Daniela Ciechańskiego, który fantastycznym uderzeniem głową pokonał bezradnego Krzysztofa Jabłońskiego. W 57 minucie wspomniany Daniel Ciechański ponownie wpisał się na listę strzelców, zdobywając tym samym swoją 24. bramkę w tym sezonie. Niestety po chwili drugą bramkę dla Sokoła zdobył Michał Czarnecki. W 63 minucie trenerzy Szulkowski i Osoliński zmuszeni byli dokonać zmiany między słupkami mareckiej bramki. Kontuzjowanego Kamila Cholewę zastąpił bowiem Wojciech Lisak. 6 minut później w drugim meczu z rzędu do siatki trafił Kamil Żmuda i Marcovia prowadziła już 5-2. Gdy wydawało się, że spotkanie jest pod pełną kontrolą naszej drużyny, w 73 minucie drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartką ukarany został Eryk Agnyziak. Na szczęście grająca w osłabieniu Marcovia nie dała sobie zrobić krzywdy i ostatecznie zainkasowała cenny komplet punktów. Najlepszym zawodnikiem meczu wybrano Marcina Bochenka, któremu pamiątkowy puchar oraz voucher wręczył Dariusz Bogdański. Teraz przed Marcovią wyjazdowe spotkanie z rezerwami Polonii Warszawa. Spotkanie zostanie rozegrane w Wielką Środę 16 kwietnia o godzinie 17 na głównym boisku przy ulicy Konwiktorskiej 6 w Warszawie. Dla tych, którzy nie będą mogli na żywo obejrzeć tego pojedynku, przygotujemy transmisję na żywo. Relację tekstową z tego spotkania będzie można śledzić również tradycyjnie na naszym Facebooku Marcovia Marki.